Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj środę, 7 maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Dzisiaj w tej Ewangelii zwracają moją uwagę słowa Pana Jezusa, który mówi: nie chciałbym Cię stracić, Ojciec, który dał mi to wszystko. Bardzo obawia się, żeby niczego nie stracił z tego, co jest mu dane. Żebyśmy nie stracili siebie, odsuwając się od naszego źródła, od źródła naszego życia i naszej miłości. To jest piękne wyznanie Boga. Nie chcę Cię stracić. Moją najwyższą troską jest wszystko ocalić. Bardzo lubię piosenkę Kaśki Sochackiej. W ogóle lubię Kaśkę Sochacką. Jeden z jej utworów ma przepiękny refren. Boję się o Ciebie, że Ciebie kiedyś stracę. Ta dzisiejsza Ewangelia wybrzmia właśnie taką miłością. Taką miłością przepełnioną troską. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.